Po raz drugi wyruszamy z Salzburga w naszą trasę. W ubiegłym roku jechaliśmy trasą z Salzburga do Grado nad Adriatykiem. Trasa zwana Alpe Adria, a w tym roku chcemy dojechać nad jezioro Garda we Włoszech. Pierwszy etap taki rozgrzewkowy, niecałe 50 km do Werfen. Drogę już w ubiegłym roku pokonaliśmy, więc trochę wiemy, czego się spodziewać. Trasa w większości płaska, pod koniec jednak no, są wzniesienia i to takie spore. Także akurat, żeby się rozgrzać przed kolejnymi etapami. Tym bardziej, że w tym roku czeka nas wspinaczka pod Grossglockner, ale o tym powiemy trochę później.
Dokładnie.
Jak będzie można, to trzeba w prawo zjechać nad rzekę, bo tu się trochę ciasno robi, a za nami chyba jeszcze jakiś traktor jedzie. Zbliżamy się do małego miasteczka Hallein, które w ubiegłym roku dotkliwie zostało dotknięte powodzią. Co ciekawe, wysoka woda nie podeszła od rzeki Salzach, ale z góry te małe potoczki niewidoczne zamieniły się w prawdziwe rwące rzeki i zabierały wszystko, co po drodze było, samochodami, czasami niestety i z ludźmi.
Miasteczko Hallein słynie m.in. ze znajdującego się tutaj Muzeum Cichej Nocy. To tutaj mieszkał kompozytor tej chyba najbardziej znanej na świecie kolendy, Franz Gruber. W zbiorach muzeum znajduje się też podobno gitara Josepha Mohra, który skomponował słowa do tej kolendy. Niestety nie mamy czasu, żeby zwiedzić muzeum, ponieważ zbliża się burza i musimy szybko jechać, żeby zdążyć, przynajmniej spróbować zdążyć uciec przed nią. Może następnym razem się uda. Wyjeżdżamy powoli z Hallein i kierujemy się w stronę Werfen, gdzie według prognoz już trwa burza. Liczymy jednak, że uda nam się ją jakoś ominąć. Znowu trochę niefrasobliwie podeszliśmy do oznakowania i nie do końca słuchaliśmy nawigacji. Wylądowaliśmy na wale rzeki Salzach. Trasa rowerowa prawdopodobnie gdzieś między tymi domami prowadzi, no ale my przynajmniej nie jedziemy pod górę. Z tym, że nie ma pod górę, to trochę przesadziłem. Lekko pod górkę jednak jest. Ładna, malownicza trasa. Niestety zaczyna nam powoli kropić i mamy nadzieję, że z tego się nie rozpęta jakiś grubszy deszcz. No niestety już się chmurzy dość poważnie i chyba jednak deszcz nas nie ominie. Zostało nam 9 km do Werfen i obawiamy się, że chyba się nie uda, ale próbujemy. Widzimy już zamek w Werfen. Pozostało nam niecałe 4 km, ale niestety za zamkiem aż szaro od deszczu, więc chyba mimo wszystko troszeczkę zmokniemy. Ale nadal z nadzieją próbujemy. Zostało nam 2,5 km do celu, ale niestety złapał nas deszcz. No i musimy chwilę poczekać. Chociaż prognozy nie są zbyt optymistyczne, ponieważ jest godzina 14:21, a prognozy mówią, że będzie padać do 19. Więc nie wiem, czy się nie zdecydujemy pojechać w deszczu. Zdecydowaliśmy się wyjechać. Leje mocno, ale założyliśmy kombinezony i próbujemy. Gdzieś mi tam ekipa odjechała, bo ja się zbyt długo ubierałem. O, tam widać już na horyzoncie kogoś. Chyba Iwana. No to ja muszę przycisnąć troszkę.
Po lewej zamek Hohenwerfen, ale chwilowo nikt nie ma ochoty na zwiedzanie. Ale nie tylko my walczymy z deszczem. Cześć! Już jesteśmy prawie przy naszym pensjonacie, tym samym co w ubiegłym roku. Także nic się nie zmieniło oprócz ceny, ale teraz nie przypomnę sobie, ile kosztuje. Nic nie widać, więc muszę wyłączyć. No ale jakoś dojechaliśmy.